Hmm, jedna kość może być. Lepsza jedna niż żadna. Ha, ha, ha. Powiedział mędrzec. A następnie ugryzł się w nogę. Nie wiem, co teraz mówię. Może tu będą jakieś wilki. Come on, wilczki. Kici, kici, taś, taś. E, ty jesteś krową, nie wilkiem. Jest jeszcze jedna. Chodź do Tusia. Dawaj, dawaj barwnik, dawaj barwnik. Ja. Dziękuję. Szybko wypływaj, wypływaj, szybciej. A bąbelek jeden. Uff, okej. Bo nie chcę się kręcić jak, wiecie, jak, jak gówno w przeręblu, k***lerski widoki. <laughs> Przepraszam. To był boski widok. <clears throat> Tak, trochę powagi. Do mnie, do mnie, do mnie. Do mnie, to tutaj. Ach. Ty masz A D H D chyba. Zaraz pan wraca. Pan wrócił. A świnie są świniami i tak dalej. A świnia to świnia i, i nic tego nie zmieni. Świnia to świnia. I ty dobrze o tym wiesz. Świnia to świnia. Przez całe życie słyszę ten tekst. Lag. Fuck you, Minecraft! Fuck you! Grad strzał. Poczuj moją zemstę. Zamknij się, krowa. Poczuj moją zemstę, creeperze. Mua, a, a, a. Zamknij się, mówiłem. Mua, a, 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 a. Tak. Gravel zabił mi ciocię, jak byłem mały. Nie potrafię tego... Nie potrafię zapomnieć o tym myśleć. Prześladuje mnie to przez całe życie. Czy jesteś gravelem? Przyznaj się. Czy jesteś gravelem? Boisz się spojrzeć mi w oczy, co? Gin zatem. Jedna strzała w tyłek ci wystarczy za karę. Żyjemy dalej. Au! Sorry. Przepraszam, w pokoju mam bałagan. Tu też spędziłem noc, pamiętacie? Co tam z jedną krówką całą noc razem przeżyliśmy. Bez skojarzeń, proszę, po prostu byliśmy kompanami w nieszczęściu. Ona potrzebowała pomocy, ja akurat miałem łuk przy sobie, tak więc... Yy... Znowu źle zabrzmiało. Broniłem ją przed creeperami. I siebie też, no. Bez, proszę, naprawdę, spokojnie. I shoot my arrows in the air sometime. Plum. I teraz tak trafiłem kogoś. <laughs> Taki au! Co ty wyprawiasz? Przepraszam, tylko strzelałem strzałami. Po cholerę strzelasz strzałami na oślep, idioto! Nie sądziłem, że ktoś tu jeszcze może być.
<laughs> Spenetrowałem strzałą tą jaskinię. <laughs> Nie widzę żadnych, powiedzmy, efektów tego guzika. Ja pierniczę. Moja świątynia zniknęła. Moja świątynia... Moja świątynia zniknęła. O cholera jasna. Co ja narobiłem? Fuck! Haha, haha, naiwniak, teraz cierp. <laughs> Kuźwa mać, jak go dorwę. Kto to? Zemsta jest słodka, no tak, tak, słodka, słodka. Pozdrawiam, <laughs> ja ciebie też pozdrawiam. Mieszkaniec przeklętej wieży. O cholera jasna. Nie, nie znalazł tego miejsca. <laughs> Naiwniak, idiota, debil.